Sposób, w jaki dowiedzieliśmy się o tym, też był zupełnie nietypowy, a wręcz powiedziałbym bajeczny, bo otóż w, w, o dziesiątej godzinie miał nas, miała nastąpić, miało nastąpić ogłoszenie i to głównie stroną, stroną internetową poprzez pre, press release. O dziesiątej nic się nie wydarzyło, o dziesiątej zero sześć zadzwonił telefon i zupełnie znikąd po drugiej stronie słuchawki był René Redzepi, szef najlepszej restauracji Noma w Kopenhadze, i zapytał mnie, jak ja się czuję. Ja powiedziałem, że jestem bardzo zdenerwowany. A on powiedział, nie, nie, jak się czujesz z gwiazdką Michelin? I wtedy po prostu totalny wybuch radości po naszej stronie i, i jego kuchni, bo widać, że mocno trzymali za nas kciuki. Później to już była totalna euforia, więc niewiele pamiętam. <laughs> Ranking Michelin jest, jest najbardziej prestiżowym rankingiem, który ocenia restauracje, prowadzony przez, przez koncern Michelin na terenie całego świata. Polega on na ocenianiu restauracji pod kątem jakości jedzenia przez anonimowych inspektorów, którzy pojawiają się od kilku do kilkunastu razy nawet w ciągu roku. Konsumują, jedzą, oceniają jakość jedzenia i na koniec przyznają wyróżnienia, które świadczą o tym, że należy się do elity światowej gastronomii albo i nie. Skala tych gwiazdek jest jeden, dwa i trzy. I w cyklach rocznych są one, one przyznawane i co ciekawe nie są przyznawane na stałe. Jakby każdorazowo, rok do roku trzeba o nią walczyć, o nią zabiegać. Fenomen tej restauracji polega na stosowaniu polskich produktów, które poniekąd są zapomniane. My korzystamy z kalendarza natury, czyli to jest, to jest taka praca, którą wykonałem na przestrzeni kilku lat. Definiowanie jedzenia poprzez, poprzez to, co się w naturze dzieje, ale nie takim kluczem powszechnym, gdzie, gdzie każdy kucharz naprawdę mówi, że gotuje sezonowo, według czterech pór roku. Dla mnie ten podział jest niewystarczająco precyzyjny. My podzieliliśmy rok na pięćdziesiąt dwa tygodnie. Mało tego, podzieliliśmy naturalne środowisko na, na, na jego, na jego specyfikę, czyli jeziora, rzeki, lasy, góry, łąki, pola, zagrody. I w każdym tygodniu, w każdym z, z poszczególnych kategorii wypisujemy dostępne składniki. Nagle okazuje się, że, że przykład podam, który, który prezentowałem podczas targów w Madrycie, trzydziesty dziewiąty tydzień, czyli końcówka września. Gdybyśmy zebrali wszystkie składniki z wszystkich tych, z tych obszarów, pięćset trzydzieści osiem składników mamy dostępne. To jest trzydziesty dziewiąty tydzień, czyli koniec września, kiedy Polska jest zasypana wszystkim, plus grzyby, więc, więc jest to gigantyczna ilość składników do kreowania versus, powiedziałbym, takie piętnaście, które gdzieś tam kojarzymy z, z supermarketów głównie, tak? Więc, więc jest to kolosalna liczba i, i, i na bazie tego tworzymy różne, różne wariacje i kreacje smakowe.